Za natchnieniem więc ducha przyszedł do świątyni. Myślę, że jeszcze kilka dni temu wielu z nas nie myślało, że będzie przeżywało liturgię tego dnia w tym miejscu i w takiej wspólnocie. Taka jest kreatywność ducha, który tworzy rzeczy nawet nie zawsze zaplanowane, ale ufamy, że to również za natchnieniem ducha. Przychodzimy nie do tej świątyni, która jest zbudowana z kamieni, ale do tego wieczernika, świadka wielu ważnych wydarzeń przez dziesięciolecia i stajemy tutaj tego wieczoru, aby dotykać serca Ewangelii. Tak jak wspomniałem na początku tej liturgii, być może część z nas, może wielu z nas, pierwszy raz przez ostatnie dni tyle słyszała o przyjęciu Jezusa jako Pana i Zbawiciela, o osobistym przyjęciu w wierze Jezusa Chrystusa. A inni z nas słyszeli o tym, wiedzą, jaka jest tego rola w życiu chrześcijanina, może by umieli nawet to ładnie wyjaśnić w wykładzie. I obojętnie, czy dzisiaj jesteś w tej pierwszej grupie, czy w drugiej, ja i ty stajemy wobec tego samego wezwania do naszego serca, aby przyjąć Ewangelię. Szczególnie jeśli jesteś weteranem, zaawansowanym w Kościele. Zadaj sobie pytanie, kiedy ostatni raz Ewangelia poruszyła cię tak, że poczułeś się bezradny wobec miłości Jezusa, że twoje wybudowane światy, wizje stały się małe, bo On się objawił, Jezus Chrystus, zmartwychwstały Pan, wobec którego ty, niezależnie od tego, jaki masz statut w Kościele, w ruchu, musisz być jak Symeon, pokorny, wzruszony nad Jezusem. Nie emocjonalnie, ale wzruszony w duchu, aby Go przyjąć. Aby uznać, że potrzebujesz być pierwszoklasistą. Każdy z nas był kiedyś pierwszoklasistą i baliśmy się, niektórzy będą dopiero jeszcze pierwszoklasistami, ale dużo z nas dopiero właśnie już była pierwszoklasistami i jak byliśmy w pierwszej klasie, byliśmy tacy zakłopotani. I w pewnym sensie tacy musimy stawać wobec tajemnicy Ewangelii. Nie jako eksperci, ale jako ci zakłopotani.
Bo to jest pierwsze orędzie, które przyjmujemy. Papież Franciszek przypomina nam w tym swoim dokumencie Evangelii Gaudium, że to orędzie jest pierwsze, ale nie na zasadzie wspomnień, tylko ono jest we mnie zawsze pierwsze, zawsze nowe. Nikt o sobie nie może powiedzieć, że on już nigdy nie potrzebuje przeżywać na nowo tych treści, nie treści, tylko osoby. Każdy z nas. Każdy z nas, aby powierzać się Jezusowi Chrystusowi, uznawać w Nim Zbawiciela, bo to towarzyszy nam przez całe życie aż do końca. Tak naprawdę to wyznasz ostatecznie Jezusa jako Pana i Zbawiciela, przechodząc przez bramy wieczności. Każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. A po to się pojawiłeś na świecie, pojawiłaś się na świecie, aby żyć na wieki z Bogiem. Żaden inny cel nie jest tak ważny jak to. I tego wieczoru w tej liturgii Eucharystii i liturgii światła jesteś wezwany, zaproszony, wezwana, aby tym także się ucieszyć. Jednym z elementów czy wymiarów tej liturgii naszej jest właśnie to, aby wrócić do pierwszej miłości. O tym powiedziało nam słowo z listu do Laodycei. Wróć do pierwszej miłości. Wróć. Wróć do twojej pierwszej miłości. A może to dziś jest twoja pierwsza miłość? To pamiętaj o tej pierwszej miłości, abyś miał do czego wracać w swoim życiu, kiedy ludzie się zmienią, kiedy przyjdą czarne chmury albo samotność, że On jest. Pierwsza Komunia Święta. Dziś przyjmiemy Komunię Świętą, może nie tak jak to byłoby w ideale ze świecami. Świece zapalimy później. Ale pamiętaj, nawet jeżeli nie pamiętasz swojej pierwszej Komunii Świętej, to proś Ducha Świętego, aby dał ci dzisiaj przyjąć Komunię Świętą tak, jakbyś ją przyjmowała pierwszy raz. Może to już jest 150 albo 30-tysięczny raz w swoim życiu. Jakbyś pierwszy raz przyjmował komunię i spotkał Jezusa. Zadaj sobie pytanie, czy dzisiaj płonie w tobie ogień ten pierwotnej miłości? Czy czujesz poruszenia serca? Czy czujesz poruszenia serca Jezusa? Kiedy ostatni raz Jezus zmienił twoje doświadczenie? Kiedy ostatni raz Jezus dotknął cię, abyś uczyniła coś innego, niż myślałaś, niż zaplanowałaś? Kiedy uklękłaś przed Nim, uznając, że potrzebuję Cię, Panie? Przypominam wam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którąście przyjęli i w której też trwacie. Przez nią bowiem będziecie zbawieni. Orędzie Ewangelii Jest zawsze pierwsze, te podstawy, o których mówimy i do których dotyczy ta liturgia. Niezależnie od etapu, w jakim dziś jesteś na tej liturgii, ile masz lat, świętuj Jego obecność w twoim życiu. Ona jest zawsze świeża, ona jest zawsze nowa. Zawsze. Ewangelia się nigdy nie starzeje, dotyka serca. Ale nasze życie się dopełnia. Nikt nie wie, kiedy ono się dopełni. Dzisiejsze przyjęcie Jezusa jest także dla nas wezwaniem do wyznania wiary. Część z nas, który przeżywa swój pierwszy stopień, w różnych momentach tego dnia była zaproszona, aby powiedzieć to Jezusowi, aby ten akt wiary uczynić. Aby akt wiary uczynić. On nam towarzyszy, On nas prowadzi przez bramy śmierci. W mojej pamięci jest wydarzenie sprzed miesiąca, jeszcze byłem w Irlandii, gdzie tam na stałe mieszkam i służę jako misjonarz. Kiedy przyjechałem z olejami do jednej z naszych sióstr ze wspólnoty domowego kościoła, która przeżywała swoje ostatnie dni, a nie była to stara osoba w środku życia, z dwojgiem dzieci nastoletnich, i przed namaszczeniem Kościół ma takie piękne słowa. Siostro, w ważnych momentach życia wyznajemy naszą wiarę. I to jest ten moment, który dziś daje ci Pan, aby wyznać wiarę, że kiedy przyjdzie koniec życia, przejdziesz jak Symeon teraz, o Panie, pozwól odejść w pokoju. Właśnie. I wiemy, że Aneta odchodziła w pokoju. Ewangelia jest tą rzeczywistością, która dotyka serca. Nie jest czymś, co możemy ująć tylko właśnie w jakiś ładny wykład. Papież Franciszek, jak przystało na jego doświadczenie Piotra, który ma głosić właśnie zmartwychwstałego Jezusa obecnemu światu, tak zaczął swój pontyfikat. Ogłosił Jezusa światu i to słowo chcę zakończyć właśnie jego wezwaniem. To jest wezwanie do ciebie. Zapraszam każdego chrześcijanina, niezależnie od miejsca i sytuacji, w jakiej się znajduje, by odnowił dzisiaj swoje osobiste spotkanie z Jezusem Chrystusem. Albo przynajmniej podjął decyzję gotowości spotkania się z Nim, szukania Go nieustannie każdego dnia. Nie ma racji, dla której ktoś mógłby uważać, że to zaproszenie nie jest skierowane do niego, ponieważ nikt nie jest wyłączony z radości, którą przynosi Pan. Kto zaryzykuje, by uczynić mały krok w kierunku Jezusa, tego Pan nie zawiedzie.
Przekona się, że On już na niego czekał z otwartymi ramionami. Wtedy jest sposobna chwila, by powiedzieć Jezusowi Chrystusowi: Panie, pozwoliłem się oszukać. Znalazłem 1000 sposobów, aby uciec przed Twoją miłością, ale jestem tu znowu, by odnowić moje przymierze z Tobą. Potrzebuję Cię. Wybaw mnie ponownie. Panie, weź mnie w swoje odkupieńcze ramiona. Jak dobrze powrócić do Niego, gdy się pogubiliśmy. Powtarzam jeszcze raz z naciskiem. Bóg nigdy nie męczy się przebaczaniem nam. To nas męczy proszenie Go o miłosierdzie. Ten, który zachęcił nas do przebaczania 77 razy, daje nam przykład. On przebacza 77 razy. Za każdym razem bierze nas na swoje ramiona. Nikt nie może nas pozbawić godności, jaką obdarza nas ta nieskończona i niewzruszona miłość. On pozwala nam podnieść głowę i zacząć od nowa z taką czułością, która nas nigdy nie zawiedzie i zawsze może przywrócić nam radość. Nie uciekajmy przed zmartwychwstaniem Jezusa. Nigdy nie uważajmy się za martwych, niezależnie od tego, co się dzieje. Nic nie może być większe od Jego życia, która pozwala nam iść naprzód.